Rząd hiszpański, a ściślej mówiąc minister kultury Hiszpanii, powiedział, że nic nie będzie finansował związanego z corridą.
Corrida sprawia ludziom radość, jest dziełem sztuki, cieszą się przy tym, spotykają się, przychodzą całe rodziny z dziećmi.
Bo tu zabijają żywe, cierpiące zwierzę, tłum się cieszy.
To kretyn, który nie rozumie korridy albo jest po prostu złym człowiekiem, chce ją likwidować w Hiszpanii. Rząd lewicowy zawsze się wiąże z przemocą wobec obywateli i z nienawiścią wobec obywateli. No na przykład lewicowe rządy propagują aborcję, znaczy, że nie cierpią dzieci.
Pojawia się przepowiednia Billa Gatesa. W najbliższej przyszłości będzie albo wielka wojna, albo wielka pandemia.
Tak, Bill Gates jest w stanie zorganizować pandemię, jak mu znowu jakiś złotousty coś podpowie. Mamy głód, to co trzeba zrobić? Wytłuc trochę ludzi i reszta jedzenia wystarczy dla tych, co zostali.